Gwarancja na nowych zasadach. Przechodzimy właśnie do gwarancji. Gwarancja to coś, co zazwyczaj daje producent, ale nie zawsze. Czasami daje gwarancję również sprzedawca i to też jest ok. Z tym, że nie jest to konieczne, to jest dobrowolne i jest to jakimś takim plusem po to, żeby sprzedać coś, czy no jakby u producentów to już jest standardem, ale tak czy inaczej zawsze mamy tą rękojmię. Więc o gwarancji ciągle mamy w kodeksie cywilnym informację i głównie oświadczenie gwarancyjne się zmieniło. Co ono musi zawierać? Oświadczenie gwarancyjne musi zawierać wyraźne wskazanie o środkach ochrony prawnej z mocy prawa i na koszt sprzedawcy, czyli wyraźnie musimy napisać, że jak ci się coś popsuje, to odsyłasz to na mój koszt albo w ogóle ja muszę sobie tam po to przyjechać. I o tym jeszcze będziemy mówić. Nazwa i adres gwaranta, oczywiście opis procedury, której trzeba przestrzegać, aby skorzystać z gwarancji. I tutaj jest pewna szansa dla przedsiębiorcy w tym temacie. No i warunki gwarancji standardowo. Jeżeli obiecujesz coś z kolei w reklamie, musisz to także spełnić w gwarancji, więc uwaga na takie obiecanki, cecanki, coś tam sobie powiem, tutaj sobie zareklamuję, a właściwie to później tego nie spełnię. No nie. Więc e, uwaga. Mm, dobra. E, gwarancja nie może być oczywiście mniej korzystna niż rękojmia i tutaj mamy te nowe przepisy.